Siemanko, z tej strony Kamyk i witam was w dziesiątych Pink Slipsach. Jesteśmy już w połowie drogi do zakończenia tej serii i tym razem gramy o cały skład Serie A, plus oczywiście ławka. No tutaj Alabę sobie zmienię tam, jeżeli przegram ten skład i Tosicia na, na resztę zawodników z Serie A, którzy mają najwyższy overall. Niemniej jednak przejdźmy do spotkania. Mam nadzieję, że nie zakończy się tak jak piąty odcinek, gdzie przegrałem <laughs> niestety cały skład. Kuby, Kublio, Kublik, Kublik zero siedem, tak chyba nazywa się przeciwnik. No i zagramy o cały skład. Mam nadzieję, że nie przegram naprawdę. B P L już poszedł, to jest drugi najlepszy skład. Okej, ja wezmę takie, on będzie grał w strojach Napoli. No i zobaczmy, jaki ma skład. Power, tak się nazywa, Benteke, Sturridge, Podolski, De Bruyne, Paulinho, Ben Arfa, Zapaleta, Ager i już dalej nie zdążyłem zobaczyć, ale skład ma całkiem niezły i przechodzimy do spotkania. Oho, to było dobre podanie. Cofnij się, cofnij się, cofnij się, nie cofniesz się. No dobra, i jeden do zera. Nie zdążył się cofnąć mój bramkarz, nie chciałem aż tak daleko wychodzić, no ale lobik i tak, no nie, nawet nie obroniłbym, gdybym stał lekko bliżej bramki. I jeden do zera dla przeciwnika. Pirlo. Dawaj, tam jest Hamsik, nice. Bliski słupek. No, wybronił, kurde mać. Dobra, będzie rzut rożny. Twoja. No i Barbo, weź to ogarnij tak trochę. Tnie po kablach, niesamowicie. Ach, nienawidzę tego. De Rossi odbiera piłkę. <laughs> Nie tak. Nie tak. Damn it. No, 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 Muriel. Muriel. No, <laughs> wcześniej trochę. O, nienawidzę tych lagów takich minimalnych. Fuck. No i znowu lag, g, g. No, fuck sake. No tak, no. <laughs> O, nie wierzę w te lagi, super. Okej, jest dwa do zera, przegrywam przez lagi, nie boję się tego powiedzieć, możecie powiedzieć, że przegrywam, bo jestem słaby, tak, to jest możliwe, ale przegrywam przez lagi, e, ponieważ moja gra opiera się na szybkiej, szybkim rozgrywaniu piłki, a gdy są takie lagi, nie mam szans na rozegranie dobrze piłki i w większości przegrywam takie spotkania, więc gramy dalej. Lag, g, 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 nic nie widzę, nie wiem gdzie mam podać. Zarąbiście się tak gra, uwielbiam. Uwielbiam tak grać, jej. Mhm, co ja mam teraz zrobić, jak jest kurwa lag? Ah, fuck. No, Hamsik. Okej. Okay. Zajebiście, supek. Uff.
Radu. No tak. La a a a a e, ag. No i gol. Tak, w tym momencie <laughs> mamy trzy do zera. Niesamowite rzeczy. <laughs> Dobra, zajebista gra. <clears throat> On nawet, on robi, to jest slack, no pff, jak ja mam grać, kurwa mać.
Na ekranach pora sięgnąć po okulary.
<laughs> Zajebiście, nie ma to, tak, brawo. Och, czemu ja się muszę wkurzać przy tej grze zawsze? Przecież jakby, jakbym nie mógł normalnego meczu zagrać. Okej, to są statystyki spotkania. No i dobra, teraz muszę wysłać mu wszystkich graczy.